Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj w tle jeździ mi Halinka, sprząta nieco podłogę, którą lekko odgruzowaliśmy. Nie jest może idealnie, ale nie jest też źle. Więc tak, zasuwa. Ja może potem spróbuję tą podłogę nam jeszcze zamieść raz. I co? I przejechać się trochę na mopie, bo tak jak jest ciepło, wychodzi się na dwór, to wiadomo, że ta podłoga bardzo szybko się brudzi. A no jednak wiadomo, lepiej wygląda, kiedy jest czysta. Okej, zabieram się za śniadanko dla siebie. Dziewczynom usmażyłam jajka, bo Lila chciała takie inne jajo, więc dostały. I muszę powiedzieć, że jajka wchodzą, a sobie robię chleb w jajku, także jesteśmy w takim jajecznym klimacie. I zastanawiam się, jak tutaj ogarnąć kwestię obiadu, bo w sumie mamy prawie że pustą lodówkę. Nie mamy takich dodatków na zasadzie, wiecie, jakaś tam kukurydza i tak dalej, więc no myślę, co tutaj wyczarować na ten obiad. Bo też w sumie nie chcę robić żadnych takich dużych porcji, bo no wyjeżdżamy, więc bez sensu. A zgaduję, że tata też ma jedzenia w opór, bo u nas tata zawsze narobi po prostu, wiecie, kocioł wszystkiego. I znowu pół dnia praktycznie mi minęło na niczym, ale byłyśmy trochę na dworku. Lubię właśnie przy tych wcześniejszych godzinach wyjść z nim jeszcze trochę na dwór, potem się chowamy w domu i akurat Deluśkę odkładam na drzemkę i muszę Wam pokazać, co dostaliśmy przed chwilą od sąsiadów. Zobaczcie, o takie pyszne dobroci prosto z krzaczka, pomidorki, że różne typy. Lila już kilka zjadła, tak wiecie, jak jabłko dosłownie. Mamy ogóreczki, były też takie maluszki pomidorki, takie te sherry. No ale dziewczyny już zjadły. I wiecie co? Pomyślałam, że jeszcze Wam pokażę książki, które planuję przeczytać w tym miesiącu. Cały czas walczę z projektem Szczęście, walczę. Ogólnie bardzo przyjemnie mi się czyta tą książkę, ale no dawkuję ją przy okazji usypiania młodszej. I tak miałam w lipcu przeczytać Miłość na walizkach, więc zobaczymy, czy uda mi się. Ale tak, wracam do Marcela Mossa, Wszyscy muszą zginąć, podobno po prostu pochłania się w momencie. Sekretne dziecko i jeszcze coś polskiego autorstwa, czyli Schronisko niechcianych żon. Ale nie ukrywam, że coraz, coraz trudniej jest mi wygospodarować ten czas na książkę, tak jak bywały takie miesiące, kiedy ta książka była priorytetem, żeby usiąść i przeczytać. Tak teraz po prostu oddaję się innym rzeczom, a czasem po prostu, wiecie, chcę usiąść i odpocząć tak zwyczajnie po ludzku.
No ale gdzieś tam zawsze mi ta książka towarzyszy. Jutro mam taki plan, żeby wybrać się do Olsztyna autobusem albo pociągiem, zobaczymy. I właśnie mieć tą książkę w zanadrzu, tak żeby, wiecie, po prostu ktoś mnie wiezie, ja rozsiadam się jak królowa z książką i jakoś mi te pół godziny mija, także taki jest plan. I zobaczymy oczywiście, jak wyjdzie. Oho, Daluśka coś znalazła. Będzie niespodzianka, czy nie będzie? Tata, pokaż, jak się tym obsługiwać. Ach! A Lili ma tutaj Miami. Rodzinne wyjście na lody. Nawet Dalusia ma swoją porcję, tak? Nie? <laughs>
Ja mam porcję.
Pokaż, ty też masz porcję? Super.
Czekaj, to będzie wyższe! Czekaj, to będzie... O kurczę, to są kamery!
Fajnie? Okej, my już jesteśmy w domu. Dzisiaj w sumie bez większych szaleństw. Byliśmy troszeczkę w Pasymiu się przejść, zjedliśmy lody, dograliśmy to, co tam było do dogrania i wstąpiliśmy do Biedronki po parę drobiazgów, żeby zjeść dzisiaj. Jeszcze na kolację i jutro na śniadanie, ale w sumie bez większych szaleństw, bo potem nas nie będzie, więc bez sensu robić zakupy. I tak, ogólnie wzięliśmy jeżyny. Nie wiem, czy dziewczyny polubią, sprawdzimy. Ale mówię zawsze, wiecie, jakieś owoce. Ja miałam wielką chęć na taki ser halloumi. Więc nie wiem, może zaraz sobie zrobimy na patelni, bo bardzo lubię. Serki na jutro, na śniadanie dla dziewczyn. I wzięliśmy takie croissanty, dwa zwykłe, trzy z czekoladą, coś na potem i coś na potem, albo na teraz. Zobaczymy. W każdym razie, tak jak powiedziałam, bez szaleństw i w sumie do halloumi możemy śmiało opędzlować pomidorki, też żeby nie zostały i nie leżały. Cześć, dzień dobry sobotnio. Dzisiaj jest dzień mojego wyjścia solo, ale pogoda się zepsuła i tak jak początkowo miałam taki plan, że wiecie, pojadę sobie wcześniej, przejdę się, pójdę może gdzieś tam na jakieś śniadanko. Tak teraz czuję, że mi się po prostu okrutnie nie chce. No ale i tak pojadę wcześniej, bo chciałam zahaczyć o jakieś lumpy.
No ale jeszcze gdzieś tam jest taka myśl, że może nie. Więc zobaczymy, pomyślimy. Tak, pierwsza rzecz, ogarnę się, zobaczę, jak mi to wyjdzie czasowo i dziewczyny muszą dostać śniadanko. I dzisiaj, tak jak wczoraj Wam pokazywałam, będą krosanty, do tego serek homogenizowany. I myślę, że one tym na spokojnie się najedzą. Także tak, i nie wiem w sumie, czy pić kawkę, czy wypić kawkę gdzieś tam na mieście. Zaraz pogadamy z mężem, zobaczymy, do jakich wniosków dojdziemy. I tak, mamy śniadanko, jest croissant, jest serek, także będziemy jeść. Kto obstawiał, że tak to się skończy? Pogoda się popsuła, więc z mojego spaceru nic nie wyjdzie. Ale tak, no jedziemy wszyscy razem od razu do Olsztyna. Zaliczymy lumpy. W ogóle wiecie co? Ja mówię, że pojadę do lumpa, a Lila stwierdziła, że ona też chce do lumpa z mamą. Jednak ciąganie jej już od momentu, jak była w brzuchu, przyniosło efekt. Dziecko też lubi lumpy. Zatem co, no ja nie mogę jej odmówić takiej przyjemności. Jedziemy razem do lumpa, będziemy wybierać piękne ciuszki. I w ogóle przeczytałam, że teraz ten tydzień był ostatnim tak ciepłym tygodniem tego lata, więc powoli chyba co trzeba się nastawiać na jesień. Dzisiaj w ogóle pogoda jest taka jesienna, można powiedzieć, bo pada deszcz i jest chłodno. Także co no, nic nie poradzimy. Kolejny punkt to Allura. Idziemy robić brewki. To co jeszcze tylko szybka kawka i kupiłam coś w Fitcake, akurat jest naprzeciwko, więc spoko. A w środku o takie dobroci. Okej, jedziemy w końcu do Płocka. Myślałam, że uda nam się wyrobić troszeczkę wcześniej, ale jeszcze wpadliśmy do znajomych na kawkę. To już chyba była nasza trzecia tego dnia. I co? Zagadaliśmy się trochę. No ale tak, jedziemy. Mam nadzieję, że w miarę szybko i sprawnie pójdzie nam cała podróż. W ogóle pokazuję Wam moje brewki. Jest inaczej, zdecydowanie jest inaczej, ale powiem Wam szczerze, że efekt mi się podoba. Nie jest jakiś taki przerysowany, nie jest zbyt mocny.
Także myślę, że regularnie na takie brewki będę się umawiać. Tym bardziej, że nie mam dzisiaj makijażu, a ta twarz jakoś tak wygląda dobrze. Jeszcze tylko sobie wcześniej delikatnie maznałam usta, bo jednak podkreślone usta też robią swoje, ale oprócz tego żadnego podkładu, nic na rzęsach, a i tak jestem zadowolona z takiego wyglądu, wiecie. 100% natural.
A może buciki zdjąć?
Gdzie my przyjechałyśmy? Do cioci i do dziadka już? Nowe zabawki, co? Pepusia jest. Tu jakaś kuchnia, lala, wózki, ile rzeczy fajnych.
Dala, tańczysz?